Cześć, Natalia Knap z tej strony. 20 lekcji od drzew, lekcja 27. Czy widzieliście kiedykolwiek las po burzy, po wielkiej wichurze? Ja nie ukrywam, że ja bardzo lubię ten widok i lubię wtedy pójść do lasu. To jest oczywiste, że zobaczę bardzo dużo drzew, które tego nie przetrwały i tego nie przeżyły. I zawsze mnie zadziwia spokój, jaki pozostałe drzewa i wszystko dookoła ma z tym. I tak sobie myślę, kurczę, są czasem takie momenty w moim życiu, kiedy mam poczucie, tych momentów nie ma bardzo wiele, żeby była jasność, to jest powiedzmy jeden na kilka lat, totalnego, totalnego rozpadu. Trochę jakbym układankę, którą układam, rozwaliła i chciałem układać od nowa. To nie są najłatwiejsze momenty, natomiast las skłania mnie do pewnej refleksji. A co jeśli u mnie dzieje się dokładnie to samo, co w lesie po burzy, czyli to, co jest najsłabszym ogniwem, to, co jest już niepotrzebne, to, co nie ma szans przetrwać, po prostu umiera. I ja składam się na nowo już bez tych niepotrzebnych mi elementów. A co jeśli rozpadanie się jest czymś naprawdę bardzo, bardzo dobrym i konstruktywnym? A co jeśli takie poczucie, że rozsypujesz się w drobny mak, jest ci potrzebne do tego, żeby móc się ponownie poskładać, ale już bez tych elementów, które ci szkodzą, które ci nie służą, które są dla ciebie naprawdę niedobre. Gdyby spytać las, jaką miałby dla nas radę, powiedziałby: zostaw to. Cześć.